Witam Was w kolejnym swoim vlogu. E, jesteśmy dzisiaj na łowisku P Z W. E, przyjechaliśmy połapać e, płotki e, oraz leszcze lub linek może wejdzie. E, zobaczymy. Jest dzisiaj e, cieplutko. E, no i nie wiadomo, czy będzie ten. Jakieś brania były, teraz właśnie mi szturchnęło, kurde, węteczkę, szczytóweczka się ugięła delikatnie. E, no ale zobaczymy. E, Łapiemy na zanętę uniwersalną płoć, lin lub leszcz. Dodaliśmy odrobinę kukurydzy oraz czerwonego robaka do zanęty. Tak, pojemniczek, jeżeli Wam się podoba, to jest pojemniczek Guru. I tak przyjechaliśmy. Dzisiaj mam miękką szczytówkę założoną na węteczkę. No zobaczymy. Nastawiam się na grubo, tak? Chociaż no dzisiaj też połapać. W przyszłym tygodniu, w weekend, z piątku na sobotę prawdopodobnie będę, no, no pojadę gdzieś na nockę. Nagram, zobaczymy, jakie będą skutki, tak? Chciałbym złapać tego lina, co w tym roku mi się marzy i ani razu jeszcze mi nie wszedł pod węteczkę. No, zobaczymy, tak? Jest płoteczka pierwsza dzisiaj złapana na robaczka. No, malutka jest bardzo. No, bardzo, tu nie ma co pokazywać, bo jest maluteńka, ale proszę zobaczcie. Wypuszczam do wody, żeby nie było. Ja nie jestem mięsiarzem. Kolejna mini płoteczka za nami, tak. Kolega siedzi, niestety nic nie złapie, jak zawsze, on zawsze więcej ode mnie łapał. Niektóre ryby w moim odcinku też są jego. Ale dzisiaj akurat on nie łapie, a ja łapię. I to właśnie mnie cieszy, bo ja zawsze z nim rywalizuję. Ja mogę zawody przegrywać, jakby, jakbym jeździł, ale aby z nim wygrać to, to by mnie satysfakcjonowało.
Bo ja czekam na karpia.
Mogę być przedostatni, ale żeby był on ostatni. <laughs> Kolega tutaj złapał ładną płoteczkę. No, taką ja bym chciał złapać. <laughs> Dwa, łosiu.
No ty kurwa.
Chciałeś mu kawał zrobić, nie wyszło. <laughs>
Poluję ja.
Kolejna płoteczka za nami. Płoteczki się obudziły. Nic większego nie ma, ale fajne chociaż tak płoteczki połapać sobie w niedzielę. Po obiadku przyjechać na rybki. Krótki wypadzik, płoteczka za płoteczką. Lubię płoteczki łapać.
Teraz nabijam przynętę do koszyka. Łapię dzisiaj na klasyka, nie na metodę.
Patrz, jaką ja jebnę zaraz płoteczkę.
Chociaż wolę o wiele yy, bardziej łapać na metodę, ale na łowiskach yy, dzikich, P Z W i w ogóle metoda, no nie zdaje się tak. Yy, ale już tęsknię za metodą, niedługo jadę na takie P Z W, gdzie metoda tam króluje wśród leszczyków i będzie pelecik, metoda, nie żadne zanęty, to co lubię najbardziej. I myślę, że nałapię z pięćdziesiąt kilo leszczy przez nockę. Tak? Zobaczymy ogólnie co będzie ciekawego. Yy, bardzo ostatnio tak ryby mnie zaczęły ostatnio wciągać, że dzień bez ryb to dzień stracony. Proszę was bardzo, leszczyk. Jest już leszczyk. Ciach, ciach. Założyłem na kulkę proteinową, żeby sobie spokojnie posiedzieć, żeby co chwilę tych płotek nie brały płotki. A tu leszczyk nam zawitał. Proszę bardzo. Złapałem sobie krasne piórkę. Yy, maluteńka też. Nie ma co się cieszyć ogólnie z tych rybek, bo malutkie, ale tak wyjść sobie połapać to i dobre i malutkie, tak? Jeden leszczyk tylko uderzył, poszło do wody. Proszę bardzo. Nabijamy koszyczek, zarzucamy. Zobaczymy, co będzie. Yy, no, kulki proteinowe rozrzuci-, łapałem na kulki proteinowe, na pomarańczy miałem branie, ale spieprzyłem. Yy, na truskawkę tego leszczyka złapałem, więc truskawka z Marosa. Powiem wam, że w tym roku naprawdę aż mi się kończy już ta truskaweczka z Marosa. Ostatni rzut za mną. Yy, nałapaliśmy dużo płotek, yy, jednego leszcza, tak. Yy, no zobaczymy, e, co będzie na ostatnim rzucie. E, bardzo dzisiaj zadowolony jestem. Myślałem, że złapię sobie z dwie płoteczki czy coś, a połapałem o wiele więcej płoteczek. No i przede wszystkim tego leszcza złapałem. W środę albo w czwartek też jadę na ryby, e, popołudniem. Obrać miejsce na nockę z piątku na sobotę. E, grubo podnęcić, jak, e, jakieś kule i w ogóle zanęty, może kukurydzy nagotuję, no grubo na pewno będzie pod-, podnęcone. Nie zamierzam na nocce rozstawiać namiotu, yy, jak myślę, że na tamtym miejscu, co będę łapał, to tam nie ma gdzie namiotu rozstawić, będę cały czas czuwał, całą noc. Yy, będę zdawał wam relacje od razu na bieżąco. Yy, no i bardzo gorąco polecam, żebyście lajkowali moje posty i subskrybowali mnie. E, bardzo dziękuję wszystkim, e, jak mnie oglądaliście, e, za oglądanie. E, jesteście, ogólnie cieszę się, że mam swoich fanów. <laughs> E, no, wędeczki zwijamy, tak? Jedziemy do domu, jakiś meczyk FIFA, jak to każdy prawdziwy mężczyzna, rybki, fifka.